Hello ziomki, mam na imię Kaziu. E, no i dziś zagramy w The Forest, e, ponieważ mam tu też małą ściągawkę. I będziemy crafcić, jeżeli coś, jeżeli będę umiał crafcić. No, ale dobra. E, czyli tak, skrafcimy sobie najpierw może, jeżeli w ogóle mam coś, siekierkę. O, zarąbiście to zrobiłem. O. Combine. No i mamy taką śmieszną siekierkę. Dobra. E, I co to jeszcze można? Koktajl Mołotowa podobno można. Clothing i booze. Się przyda. Koktajl. No jeszcze jeden można zrobić w sumie. E, co? Tak, ja na pewno. Dobra. I jeszcze... Dobra. Dwa koktajle się przydadzą. Bomba. Bomby końców chyba nie mam, z tego co widzę. Nie, nie, nie mam. E, pochodnie, o. Najlepiej też zrobić pochodnie, czyli stick i to. Przyda się, także. No i to na razie wszystko. O, jeszcze łuk można zrobić, ale chyba z tego co wiem nie mam liny żadnej. Musimy znaleźć linę. Tak ogólnie zakupiłem sobie nową kartę graficzną, więc powinno być dobrze. Powinno ładnie chodzić. Spadaj. No fuck. No. Dobra, idziemy ku, ku przygodzie, no. Ogólnie. O medycynę. Magi... Marigold? Co to jest marigold? Nie wiem, co to jest marigold, dobra. Bo medycyna... Medycyna. Medyczne rzeczy by nam się przydały. O, marigold i aloe. O, mamy... No, dobra, przyda się. Mam nadzieję, że się nie zgubię. Nie, dobrze, mapa mi pokazuje, gdzie mam iść. Znaczy, gdzie mam iść. Kto cię tak urządził? Kurde, tu ktoś szaleje lepiej niż ja. Ej. O! Mogę to jeść? Yy, Black Twin Berry. Nie, nie mogę. A, widzicie, już się nauczyłem. Co można jeść, a czego nie. Ej, tam jest jakiś domek. Tam się udamy. Przepłyniemy po prostu. Wow.
Ciekawe, dlaczego słychać, jak stuka nogami o ziemię, jak płynie. E, to jest dobre. Dobre w kit. Mam nadzieję, że tu nie ma żadnych dużych, niebezpiecznych ryb. O, tam są dziady. Ej, ale fajne dźwięki natury normalnie. Tylko ja bym chciał szybciej tam dopłynąć. Ło, kogoś powiesili. To dranie. Co, co oni się klepią między sobą? Co to jest? What the fuck? Ło kurde. Ona go zżera. Ale muza, ty. Lubię to. No nie, piłeczką nie chcę ich bić. Daj mi moją siekierkę. Walki jakieś? Jo! Czyli oni się między sobą też klepią. No nieźle. No nieźle. Dobra, to zrobimy sobie łuk. Bo mam już linę, znalazłem. Rope i stick. I coś jeszcze? Cloth. Bueno, git. O, mam strzały chyba. Nie, nie mam. <laughs> Arrows. Jeden sticks i five feathers. A mam pióra? Nie mam piór. Dobra, to łuk na razie mi się na nic nie przyda, ale fajna muza. Dobra, zrobimy im tu burdel zaraz. No kurde, wygnoję. No chodźcie tu. Gdzie jest pier... No zobaczymy. Zobaczymy. Czego chcesz? Ja tu twojego... O, wygnoję. No. I nara, ten do góry. Nie wiem, czy już zszedł, czy nie, ale będzie śmiesznie. Dobra. Ci się klepią nawzajem, ej, wy to jesteście niewychowani w ogóle. I tak, zrobimy pułapki. To się na pewno przyda na tych głupich dziadów. R obracamy. Nie wiem, w którą to stronę ma być, ale walniemy ją gdzieś tu, żeby mi tu nie przełazili. A czego mi brakuje? O nie, ty, tylko nie kamieni. Co? Jeszcze jeden.
O ty gnido. No ho, ho, wejdź tu. O Jezu. I co, już nie działa? Nie, aha, dobra. Co? No chodź tu, ja chcę to <laughs> zobaczyć, jak to działa. Nie, ten łazi po drzewie. Ej, teraz by mi się strzały przydały. No chodź, chodź, chodź. No, no, no. No, ej, no nie. No chodź tu. O, ty, przybiegnij tu. O ty gnido. Aż tyle. Ło, nie, to aż dużo strzał sobie można zrobić, ty. Aha, tylko jeden. Dobra, mam strzały. I bierzemy łuk, nie? Kurde, to będzie koksiarskie. O, jest wejście. Idziemy tam? Idziemy. O kurde, ale się ścina. O, ja nawet nie wiem, co się dzieje teraz. Eee, help! Dobra, gdzie ja jestem? Tam jest wyjście, żebym pamiętał. Ja mógł i nie zawaham się go użyć. Oj, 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 nawet trochę się boję. Oj, chyba mnie zobaczyli. Aaaa! Łuk jest słaby. Mega. Oj. Dziady mnie ubiły. Wiedziałem, że to się tak źle skończy. Wiedziałem. Dobra, ziomki, skończę w tym miejscu. Później udamy się dalej. Bądźcie cool i subskrybujcie i lajkujcie. Bye!